Ciebie Boga wysławiamy, Tobie Panu wieczna chwała. Ciebie Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby serafinowie, ślą wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy. Pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie hołdy nieść pospiesza, męczenników orszak biały. Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile zdoła, głosy ludów zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła. Niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wieku iste, z Duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste. Tyś rodzica Syn z wiek wieka, by świat zbawić swoim zgonem. Przyoblókłszy się w człowieka, nie zgardziłeś Panny łonem. Tyś pokruszył śmierci wrota, star jej oścień w męki dobie. I rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie.
Po prawicy siedzisz Boga, chwale Ojca Syn jedyny. Lecz gdy zagrzmi trąba sroga, przyjdzie sądzić ludzkie czyny. Prosim cudzy łask niegodni, wspomóż obmyj grzech, co plami. Gdyś odkupił nas od zbrodni, drogiej swojej krwi strugami. Ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały zlej nam zdroje. Zbaw, o Panie, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje. Rządź je broń po wszystkie lata, prowadź w niebios błogie bramy. My w dzień każdy, władco świata, imię Twoje wysławiamy. Po wiek wieków nie ustanie pieśń, co sławi Twoje czyny. O w dniu onym racz nas, Panie, od wszelakiej ustrzec winy. Zjaw swą litość w życiu całym, tym, co żebrzą Twej opieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki.